Kolejne zwycięstwo stało się faktem. Jak ten mecz wyglądał z perspektywy trenera?
No, najważniejsze zwycięstwo. Przeanalizujemy sobie spokojnie ten mecz. Nie chcę tutaj na gorąco analizować, bo być może się w czymś pomylę. Natomiast cieszymy się bardzo, bo graliśmy bardzo dobrze w ataku, w obronie, uwaga, w obronie było różnie, no ale zwycięstwo jest po naszej stronie. No, lepiej my graliśmy w obronie niż oni, więc to dodało nam zwycięstwo.
Bardzo dużo trafialiście za trzy, szczególnie w pierwszej połowie. Czy to było jakieś założenie przedmeczowe, czy tak wyszła sytuacja po prostu?
Nigdy się nie zakłada, że w tym meczu rzucamy za trzy albo nie. To wynikało z zagrywek, to wynikało z gry, to były czyste pozycje, wypracowane. Zawodnicy podejmowali decyzje, o to chodzi. Jeżeli masz pozycję, nie możesz się zawahać. Pewnie dzisiaj 16 trójek rzuciliśmy. Naprawdę na obwodzie graliśmy bardzo dobrze. Mamy dobrych strzelców, to nie dziwi. To mnie absolutnie nie dziwi, że trafialiśmy. Więc dlatego była taka skuteczność. Były pozycje, były decyzje, była pewność, stąd taka skuteczność.
Goście zaczęli odrabiać straty w drugiej połowie. Z czego tak na szybko mogłoby to wynikać?
Wiedzieliśmy, że oni się rzucą, że będą grali szybko, że będą grali 1 na 1. Czasami byliśmy spóźnieni w obronie. Dostali 34 osobiste. Drużyna przeciwna dostała 34 osobiste. Więc też mieli dużo szans z linii rzutów wolnych. My mieliśmy troszeczkę mniej. Z czego to wynikało, nie chcę też mówić, bo mogę kogoś skrzywdzić, albo naszych zawodników, albo dwóch panów, więc absolutnie nie oceniam. Tak się potoczył mecz. Było nerwowo, bo ta przewaga to było chwila, moment, mogło być dwie trójki w drugą stronę i jest nerwówka. Gorący teren, najważniejsze, że dowieźliśmy to do końca na doświadczeniu. Nie podpalaliśmy się, nie mieliśmy dzisiaj tak dużo strat jak w ostatnich meczach, więc to też jest na plus. Dobry prospekt.
Graliście, można powiedzieć, dzisiaj z szóstym zawodnikiem. Jakie to uczucie, gdy kibice gorąco dopingują praktycznie w każdym meczu, nawet wyjazdowym?
Nie no, ci goście są niesamowici, kibice są niesamowici. Środa, godzina 20, Przyjechała grupka kibiców, gwarantuję wam, że 3 razy tyle było gotowych do wyjazdu. Coś tu się wydarzyło dziwnego, że nie mogli wejść na trybuny. Nie mnie to oceniać, natomiast wspaniale się gra przy takich kibicach. To najlepiej niech zawodnicy odpowiedzą na to pytanie, bo to ich nie są. Ten szósty zawodnik jest bezsprzecznie z nami od początku sezonu.
To jest już szóste zwycięstwo w szóstym meczu. Czy w takiej sytuacji trener musi jeszcze jakoś dodatkowo motywować zawodników, żeby trzymali tą koncentrację po takim dobrym początku?
Cały czas mamy coś do poprawienia. Dzisiaj też kilka rzeczy pokażę zawodnikom na wideo, co jest do poprawy. Więc absolutnie nie odpuszczamy. My cały czas budujemy nasz styl, pewność na play-offy. Więc tutaj nie ma absolutnie żadnego odpuszczania, czy będziemy mieli 0 porażek, czy coś, jakąś wpadkę, obojętnie co się będzie działo, czy będziemy grali z młodym zespołem. Cały czas będziemy, ja oczekuję, żeby nasza intensywność była na najwyższym poziomie i koncentracja również. Do tego musimy pilnować naszych zasad w obronie. To trzeba pracować cały czas na treningach, egzekwować to i na meczach to robić, bo po to trenujemy, żeby na meczach to wykonywać.